Cześć, ja jestem TabuPL, a to jest moje sentymentalne granie w Gothicu. Poprzednio zaliczyliśmy buga, wykonaliśmy dwa bodajże questy w nowym obozie. A teraz, zanim dostaniemy tutaj kolejnego questa, niestety muszę zdobyć piąty poziom. W tym celu udam się już do starego obozu z powrotem. Jak tam jest, to jest bryłkami, tak z ciekawości. 120, całkiem nieźle. Dobry wynik w miarę, mam też już odpowiednie umiejętności. Wykonam tam kilka questów. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Spojrzę sobie na zegarek, bo wczoraj albo jutro, nie wiem jeszcze jak go wrzucę, jest lub będzie długi odcinek StarCrafta i <laughs> ja jeszcze go nie wrzucałem, ale <laughs> jestem przekonany, że on będzie cholernie długo wrzucał. Pół godziny całe. No, a przy moim łączu w HD to troszeczkę jednak ciągnie. Więc no z tym jest kurczę duży problem. A może teraz udamy się inną drogą, powalczymy w międzyczasie z potworami, żeby nie było tak nudno. Ale chociaż nie, bo po drodze nie rozmawialiśmy z dwiema osobami, z którymi mogliśmy porozmawiać.
Ludzie.
Także zawsze warto się dowiedzieć, co oni tam nam mają do zaoferowania. No, tam w prawo na razie nie będę szedł, nie pamiętam, ale tam chyba są jaszczury. Znaczy no, krokodyle. Tylko że tutaj to się nazywa jaszczur. Czy tam wielki jaszczur, więc wolałbym tam na tym etapie nie iść, bo one są zdecydowanie silniejsze od wilków, a no z wilkiem sobie ledwo daję radę. <laughs> Tak, dzisiaj montuję poprzedniego Gothica sobie. Też go wrzucę jakoś właśnie. Jutro dla was to pewnie jest przedwczoraj, jak znam życie. I zdałem sobie sprawę, że Gothic to będzie niemiłosierny wręcz tasiemiec, bo nie dość, że jedynkę będę bardzo długo przechodził, to ja się jeszcze zasadzam na dwójkę, do której mam pewien sentyment, a może nawet na trójkę. Co do trójki jednak nie jestem do końca przekonany, ponieważ no jednak nie czuję z tą grą takiej więzi, jaką mam z Gothiciem 1 czy Gothiciem 2.
Dlatego jeszcze nie wiem, ale no i tak to będzie straszny tasiemiec, bo Gothic 1 to jest, nie wiem, ze 20 godzin, Gothic 2 to jest ze 2 razy tyle, więc no to będzie straszny tasiemiec. Pewnie w pewnym momencie przestanę wrzucać tak często te odcinki Gothica, ale na razie ta gra mi się podoba. W nagrywanie jej, więc tak zostanie. A tymczasem pogadamy z Aidanem. No i koleś bierze łyka napoju i się nie dogadamy. Okej. Czym się tutaj zajmujesz?
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Utrzymuję się ze sprzedaży skór i kłów zabitych zwierząt.
Da się z tego wyżyć?
Jeśli potrafi się zręcznie oporządzać zwierzynę, tak, i to całkiem nieźle.
Chciałbym się nauczyć oprawiać zwierzynę.
Chciałbym się nauczyć oprawiać zwierzynę.
A co chcesz wiedzieć?
Dobra, na razie nie będziemy się tego uczyć, bo... Ale chociaż w sumie mam 5 punktów
Chciałbym się nauczyć...
A co chcesz?
umiejętności, które mogę sobie w ciekawy sposób spożytkować. Skurowanie gadów, usuwanie pazurów, ściąganie futer. To się chyba najbardziej w tym momencie opłaca. Chociaż nie, pazury, pazury, bo
Pokaż mi, jak
Prawdę mówiąc, to dziecinnie proste.
teraz zresztą zaraz wytłumaczę.
Trzeba tylko znać odpowiednią metodę. Wygnij pazury do przodu, nigdy do tyłu i pod żadnym pozorem nie próbuj ich wyciągać. Najlepiej pozyskiwać pazury jaszczurów. Od tej pory będziesz wiedział, które zwierzęta dostarczają dobrych pazurów.
Najlepiej jest pazury, ponieważ ścierwojady mają pazury, a na tym etapie gry ze ścierwojadami będziemy walczyć dosyć często. Jeszcze usuwanie kłów sobie wezmę, bo mnie stać.
Jak mogę zdobyć kły upolowanej zwierzyny?
Szybko się to powinno zwrócić.
Przede wszystkim musisz uważać, żeby kły nie popękały podczas wyciągania. W tym celu wbij nóż w pobliżu środka zęba i delikatnie go podważaj. Warto zabierać kły wilków, cieniostworów i zębaczy.
No właśnie, a na resztę mnie już nie stać. Zostało mi 20 bryłek rudy. Tak, 20, 21. Więc na więcej mnie tutaj nie stać, ale zapewniam was, że szybko się te umiejętności zwrócą i jeśli zostaje mi na przykład takie 5, coś takiego, to zawsze wtedy sobie te umiejętności właśnie wykupuję. Mówię o punktach, nie o bryłkach, bo w późniejszym etapie gry takie 100 bryłek to jest nic, ale generalnie ja, jak mi zostanie tak niewiele tego, to zawsze sobie kupuję tego typu umiejętności. Zajrzymy do tej jaskini. Z tego co pamiętam, będą tam kretoszczury. Właśnie, możemy wypróbować od razu w praktyce naszą umiejętność walki bronią jednoręczną. O kurczę, nie no, z czterema naraz to nawet taki macho jak Bezi sobie nie poradzi.
Coś tu jest? Jeszcze zostawiłem? Nie, wydawało mi się. Dobra. <clears throat> Odwiedzimy sobie teraz jeszcze Kawalorna. I już tam widać stary obóz przed nami. Ale Kawalorn. Warto zapamiętywać te wszystkie miejsca, nie tylko postacie, bo o postaciach mówiłem. Ale te wszystkie miejsca, które my tutaj odwiedzamy teraz, one się także pojawią w Gothicu dwójce. Więc no te miejsca wszystkie naprawdę bardzo warto zapamiętać, bo na pewno one się w dalszej części serii także pojawią. Zastanawiałem się nad jakimiś grami jeszcze, poza tym, co nagrywam. Nie wiem, myślałem o Deus Exie, myślałem może o sentymentalnym graniu jeszcze z czegoś innego, ale myślę, że jedno sentymentalne granie naraz wystarczy. Deus Ex byłby o tyle ciekawy, że nigdy go nie przeszedłem. Tak naprawdę grałem w niego kilka minut i nie dlatego, że mi się ta gra nie podobała, tylko dlatego, że po prostu na drugim komputerze to robiłem i miałem wysokie ustawienia grafiki tam ustawione i mi się troszeczkę ta gra cięła. Jakoś się zniechęciłem, ale chciałem sobie ostatnio pograć i zastanawiałem się, czy sobie nie zrobić z tego let's playa, bo podobno gra jest naprawdę świetna.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Poluję głównie na ścierwojady.
Gdzie mogę zdobyć łuk? U niego.
Gdzie mogę zdobyć łuk?
Tutaj. Sprzedaję najwspanialsze łuki w całym starym obozie.
No, chyba nawet w grze. U niego też fajne kusze można chyba kupić pod koniec gry, z tego co pamiętam. Możesz mnie nauczyć czegoś o myślistwie?
Możesz mnie nauczyć czegoś o myślistwie?
To zależy tylko od tego, co chciałbyś wiedzieć.
On może skradania się i łuku nauczyć. Te umiejętności raczej nam się nie przydadzą, ale możemy przejrzeć jego towary.
Pokaż mi swoje to.
Masz coś interesującego? Nie, łuki mi nie są potrzebne za bardzo. Ale mogę sobie kuferek otworzyć, zabrać mu wszystko, on nie zwróci na to zbyt dużej uwagi. Poza tym zaraz zobaczycie, że naprawdę warto sprzedawać te kły i pazury, bo ja tam u niego w skrytce znalazłem kilka pazurów chyba ścierwojadów i skórę wilczą. Co prawda skurowania się jeszcze nie uczyłem, ale takich 3 punktów umiejętności nie mam za bardzo na co wydać, więc najprawdopodobniej się nauczę w przyszłości skurowania. Ale póki co tylko kły i pazury będę ze zwierząt ściągał. I tak bardzo szybko mi się to zwróci, jak już mówiłem. Taki kieł jest, proszę was, bardzo warty. To są wytrychy. Tam były jakieś kły chyba. Cóż to? Nie, zew nocy. Kły. 10 bryłek rudy. Przy sprzedaży to jest 5 bryłek rudy.
Czyli taki kieł zwraca się, taka umiejętność zwraca się po sprzedaniu 10 kłów. A w grze no bardzo szybko zdobędziemy kłów znacznie więcej. Zwłaszcza na tym etapie gry, kiedy trzeba walczyć z tymi potworami, żeby zdobyć odpowiedni poziom. Udało mi się otworzyć. Możecie sobie zapamiętać, że ta skrzynia to jest lewo-prawo. No, ładne łupy. Takie miejsca właśnie warto tutaj wszędzie zaglądać, pod każdy kamień, w każdą jaskinię, wszędzie gdzie się da. Bo takie miejsca można fajne znaleźć, a no kurczę. Na tym poziomie jeszcze to <laughs> bardzo dużo mi daje znalezienie takich przedmiotów. I z pewnością da mi to większe szanse na skuteczne granie w Gothica. Co prawda już mam opatentowane takie miejsca i tak dalej. Zresztą może ciekawostkę bym pokazał, ale wtedy byśmy nie zdążyli do starego obozu za bardzo, kurczę. A poza tym ja nie wiem, poprzednio nie umiałem zejść z tej ciekawostki. Dobra, to może w następnym odcinku. Sprawdzę sobie między odcinkami jeszcze, czy da się tam wejść, jak da się tam wejść i zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się wtedy pokazać, jak to zrobić. O, ścierwojad, proszę bardzo, wezmę sobie z niego pazury od razu. Widzicie od razu, co ze ścierwojadów nie ma pazurów? Kurde, to w dwójce były, cholera. No ale i tak szybko mi się zwróci, to jestem tego pewny. Bo naprawdę masa, masa różnych stworzeń te pazury i kły ma. A mówiłem, o czym ja to <laughs> mówiłem. No i zapomniałem, o czym mówiłem. Jak mi się przypomni, to na pewno o tym wspomnę. Teraz tak. Do chatki Diego możemy sobie wejść. Możemy mu zabierać wszystko, co tutaj ma. I warto jego skrzynię otworzyć, tylko z tego co pamiętam, to to nie było zbyt łatwe. Zapiszę sobie na wypadek, gdybym stracił wytrychy. Prawo, prawo, lewo. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, prawo. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, prawo. Taka kombinacja jest tutaj potrzebna, bo nie wiem, czy wspominałem, ale w ten sposób się skrzynię otwiera, że się wciska strzałki lewą i prawą na przemian, aż się dobrą kombinację odkryje. Niektóre kombinacje są naprawdę długie, mają po chyba najdłuższa, jaką znalazłem, to była w Gothicu dwójce i miała z około 30 chyba kliknięć.
Pamiętam, że długo się nad nią męczyłem, że sobie zapisywałem na kartce odpowiednie strony i wczytywałem grę, jak mi się wytrychy kończyły. I w ten sposób doszedłem do tego. Dobrze, Torusowi o Mordragu powiemy. Facet już nigdy się tu nie pokaże.
Facet już nigdy się tu nie pokaże.
I 250 doświadczenia.
Wolałbym, żebyś go zabił.
Okej. Torus obgadany. Teraz pogadamy ze Snafem i przyczepimy sobie wrzoda. Myślę, że teraz już można. A, nie zagadał i tak. Dobra, to kiedy indziej, bo to jest postać dosyć zabawna, ale nieprzyjemna. Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Świetnie. Teraz muszę je tylko wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Dobra, a to potem sobie wrócimy po zupę. Po potrawkę znaczy. Tak jak mówiłem, to mi nie pomoże w dostaniu się do obozu, ale zawsze 100 doświadczenia dla mnie, poza tym darmowe jedzonko. Także okej, teraz rączce powiemy, że już umiemy się posługiwać złodziejskim, że już opanowaliśmy złodziejski fach. Nie mógłbyś się wstawić za mną u Diego?
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
Czemu nie? Nauczyłeś się czegoś, co czyni cię przydatnym dla starego obozu. Zręcznych złodziei nigdy nie za wiele. Możesz na mnie liczyć.
Okej. To na razie to wszystko. Teraz tak, u tego już mamy, u Scottiego, questa wykonanego, tak? Jeszcze się upewnię. Scotty, wydaje mi się, że tak, w jednym z pierwszych odcinków. Tak. To teraz udamy się na targ, na rynek, aby tam wykonać questy dla... Aż kurczę, tutaj są te chrząszcze, one mnie będą denerwować tym odgłosem, więc je pozabijam. Zawsze troszeczkę mięska wpadnie dla mnie. Oj, jeszcze jeden. Dobra. Nagram sobie od razu jeszcze z 1-2 odcinki Gothica teraz, żeby mieć na zapas. Jak mówiłem, ja tak zamierzam robić w roku szkolnym, a teraz także. Bardzo ciekawy to jest dla mnie patent. Nie muszę się codziennie martwić nagraniem.
To się chyba nigdy nie skończy.
A prawo, lewo, lewo, prawo, nie. Prawo, lewo, lewo, lewo. Taka kombinacja tutaj jest, jakby ktoś chciał tą skrzynię otwierać. Prawo, lewo, lewo, lewo. A te kombinacje się nie zmieniają. Także one nie są losowo ustalane, za każdym razem będzie taka sama. Dlatego, o, 17:17. Akurat spojrzałem na zegarek o takiej porze i mam maila. Proszę bardzo. Zaraz sobie sprawdzę, zapewne to jedna z osób, z którymi zamierzam przeprowadzić wywiad.
To się już nie powtórzy.
Bo wysłałem przed chwilą. O, dzień dobry, Dexter.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach. Może czegoś potrzebujesz?
Chciałbym dołączyć do obozu, chcę zostać cieniem.
Chciałbym dołączyć do obozu. Chcę zostać cieniem.
O, i szukasz pewnie okazji, żeby pokazać, na co cię stać, tak? Dobra, możesz wyświadczyć mi pewną przysługę. Jeśli dobrze się spiszesz, wstawię się za tobą u Diego.
O co chodzi?
W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom.
Korkalom.
To wielka szycha, jeden z guru całej tej pomylonej zgrai.
No nie.
Kalom jest alchemikiem. Posiada przepis na niezwykle skuteczny napój uzdrawiający. Chciałbym go od niego odkupić. Wtedy sam mógłbym zacząć produkcję tego napoju.
Mail, którego dostałem, dotyczył komentarza.
Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz.
A czego oczekujesz ode mnie?
Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi. Jesteś tu nowy. Nikt cię nie zna. Udawaj, że chcesz do nich dołączyć. Kalom jest jednym z guru, więc to on sprawdza nowych kandydatów. Jeśli uda ci się z nim spotkać, spróbuj zdobyć dla mnie tę recepturę.
Jasne.
Czy za nią zapłacisz, czy nie, to już nie moja sprawa.
To nie będzie łatwe, co będę z tego miał. Należy się zapytać.
To nie będzie łatwe. Co będę z tego miał?
Prędzej czy później Diego zapyta mnie, co o tobie sądzę. Zgadnij, od czego będzie zależała moja odpowiedź.
Może będę musiał zapłacić za tę recepturę. Potrzebuję 50 bryłek rudy.
Może będę musiał mu zapłacić za tę recepturę. Potrzebuję 50 bryłek rudy jako zaliczkę.
Nie ma mowy.
Nie ma rudy, nie ma receptury.
Nie ma rudy, nie ma receptury.
No dobra, ale o rudzie porozmawiamy, jak będziesz miał recepturę w ręku.
Nie, albo zapłacisz mi z góry, albo sam sobie idź na obozu na bagnie.
Nie. Albo zapłacisz mi z góry, albo sam sobie idź do obozu na bagnie.
Jest tu wielu żółtodziobów. Chyba jednak zlecę to zadanie komuś innemu.
Świetnie, zapomnijmy o całej sprawie.
Świetnie. Zapomnijmy o całej sprawie.
Zaraz, powoli. Chciałem tylko zobaczyć, jak daleko się posuniesz. 50 bryłek to trochę dużo jak na żółtodzioba, nie sądzisz?
To już lepiej.
A niech cię szlag, masz tu swoje 50 bryłek. Tylko nie próbuj mnie wykiwać, mały.
Twarde negocjacje drogą do zwycięstwa. Dobra. <laughs> Jakiś bóg znowu, chłopak był w ziemi. Okej. Wejdę sobie na dach. <laughs> Takie miłe zakończenie zawsze z dachu, prawda? No, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do kolejnych sentymentalnych odcinków i do kolejnych moich filmików, do innych moich filmików. No i co? Zjem sobie naleśnika, nagram kolejny odcinek, a tymczasem trzymajcie się, cześć!